Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony SzybkiBanan, witam was serdecznie na MineSerwer kropka p l. Jesteśmy na trybie R P G. No i dziś będziemy nagrywać sobie właśnie na tym trybie. Wiem, że go bardzo dawno nie było, ale postanowiłem troszeczkę odświeżyć tą serię. Mm, pomimo tego, że R P G dwa jest cały czas, no, w projekcie, jest testowane i pewnie dużo osób będzie chciało tam zagrać, to nie pojawi się ono tak szybko. No, d-, nie pytajcie też mnie kiedy, bo ja nie jestem w stanie wam podać daty. Nie mam zielonego pojęcia kiedy, ale to na pewno nie potrwa krócej niż miesiąc. I cały czas pytacie, cały czas tak samo odpowiadam. Czyli no, możecie być przekonani, że ci, co mają beta testera i ci, co jeszcze zostaną beta testerami, to będą mieli kupę jeszcze zabawy podczas beta testów wraz ze mną, ponieważ naprawdę tam jeszcze trzeba sporo, sporo rzeczy zrobić. To nie jest tryb, którego się robi faktycznie na pstryknięcie palcem. Dużo zabezpieczeń trzeba zrobić, dużo, e, rzeczy potestować przede wszystkim. Ale dobra, nie rozwodźmy się na tym. E, przejdźmy do rzeczy. Ja bym chciał dzisiaj spróbować... W ogóle nie sprawdziłem, jak balans mojej kasy. O, tak średnio, ale nie ma najgorzej. Ja bym może spróbować ulepszyć jakiś przedmiot, tylko się troszeczkę boję ulepszać miecza. Boję się troszeczkę ulepszać miecza. Mm, trzydzieści tysięcy. No nie było tak drogo w sumie. No to dobra, z kasą akurat bez problemu. Tylko pamiętajcie, mam pięćdziesiąt procent na to, że spalę ten miecz. A chciałbym bardzo go mocno ulepszyć, tylko się boję, po prostu się boję. E, wszyscy gracze na czacie będą widzieć, jeśli mi się go uda ulepszyć lub nie, więc, e, no to na pewno nie będzie jakiś fake, ani ustawka, e, bo każdy, kto jest na tabie, zobaczy to po prostu. No i co? Albo zagramy i będziemy mieć kozacki miecz, albo zagramy i nie będziemy mieć, kurde, naszego wzmocnionego Tyraela. Nie wiem, czy ryzykować. Jakbym miał dwa miecze, to bym się nie bał i zagrałbym w bank, ale tak się troszeczkę boję. E, słuchajcie, pomysłem jest też, też, no, jest taki jeszcze dodatkowy pomysł, ale no możecie mi napisać w komentarzach, czy głównie gracze, którzy tutaj grają, są nim zainteresowani, aby kowal też wzmacniał zbroję. I tak jak macie na przykład tutaj zbroję... Kurde, no nie, dobra, nie ma takiego pomysłu, bo to będzie zbyt O P. Tutaj zbroje są troszeczkę inne niż na tym nowym R P G u i teraz jakby zbroja miała na przykład ochronę pięć czy sześć, to by było zbyt, zbyt, no, zbyt bardzo O P. Dobra, to może nie przesadzajmy, to może nie przesadzajmy, to nawet nie pytam was. Okej, okay. Ryzykujemy? Czy gramy i zdobywamy, nie wiem, klejnoty? Kurde, dobra, ja raz zaryzykuję, trudno, co się stanie, to się stanie, raz się żyje. Jak stracę ten miecz, kupię sobie nowy, jakiś słaby i będę po prostu walczył jakby, no zbierał suple, kom-, kombinował, żeby zdobyć nowy. Spróbuję, po prostu muszę spróbować. No, mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki. trzy, dwa, yy, chwila. My ulepszamy tak, za dolary. trzy, dwa, jeden. Zamykam oczy. Zamykam oczy, otwieram.
Jest! Udało się, fuck yeah. Fuck yeah, ale kurde, ryzykowne byłem. Nie wiem, czy to, to mądrze zrobiłem, że tak na jednym mieczy u. Wiecie co? Więcej dzisiaj nie ryzykuję. Uhu, uhu. <laughs> Był ryzyk, nie? Był ryzyk. Mamy plus jeden. Zarobiliśmy pięć sharpnessu ekstra. No więc ja dzisiaj już więcej miecza nie upgrade'uję. Myślę, że to dzisiaj emocji jest wystarczająco dużo. Możecie mi napisać w odcinku, czy chcecie, abym, abym zrobił jeszcze jeden upgrade w następnym odcinku. W następnym odcinku podczas następnej serii. A dzisiaj sobie jeszcze chwilę pogramy z tym naszym nowym mieczykiem na plus jeden. Boję się, kurde, że jak zrobię teraz na plus dwa na przykład, to, to mi się miecz, no na przykład utraci. Testujmy go jeszcze. To sześć, no to jest ten zwykły, a tutaj ile? W sumie mogłem wcześniej testować, żeby zobaczyć, jaka różnica dokładnie. No ale nie, bez wątpienia już jest znacznie mocniejszy. No to co, poróbmy sobie dzisiaj albo jakieś sale, albo jakieś questy. Hmm, co byśmy mogli dzisiaj zrobić? Ja chyba nie mam w sumie Midgaru jeszcze zakończonego, ta? Tego co kojarzę. Tylko ja nie mam znowu tych yy, potek niezbędnych do Midgaru. Tak, nie mam Midgaru zrobionego. Władca Midgaru. Tu jest siedemdziesiąt tysięcy do zebrania, dużo kasy. Dobra, może zobaczmy, może jakoś zbiorę te potiony i spróbujemy sobie zrobić Midgar. I to by było spoko na dzisiejszy odcinek. Na dzisiejszy odcinek Midgar byłby całkiem super. O, o, o! Mamy trochę tego. Mikstura zniszczenia. Dobra, yy, szukaj. Szukamy na ofertach. Szukaj zniszczenia. Jest jedna na sprzedaży. dwa tysiące. Za... Dobra, kupię ją. Kupiona, poczta. Więc jest najgorsze, że... A nie mam miejsca, żeby odebrać, okej. Eee, to jest najgorsze, że jeśli ja teraz spytam wszystkich graczy, czy ktoś ma na sprzedaż, to od razu każdy będzie wiedział, gdzie chcę iść i to też będzie trochę słabe, bo eee, no automatycznie każdy pobiegnie za mną. Dobra, musimy miejsca troszeczkę zorganizować. Gdzieś tutaj ender chesty są, spoko. O, tu też nie mam miejsca, ale jeszcze mam jedną potkę. Kurde, no muszę to jakoś ogarnąć, muszę to przemyśleć, tylko dobra, najpierw miejsce trzeba zrobić. Dobra, wywalę tutaj sobie takie mniej potrzeb-, potrzebne z rzeczy. Aha. No dobra, i dawaj mi teraz, no może jeszcze kilka wywalę. I dawaj mi teraz wszystkie potki. Tylko to jest wciąż za mało. Tam chyba trzynaście potrzebowałem ich.
Okej. No dobra. I co dalej? I co dalej w tym momencie? Hmm. Co dalej? Jeszcze tu jest jedna. No to mamy trzy, sześć, dziewięć, jedenaście. Troszeczkę mało. Ale kurde, naprawdę jest ich sporo. Nie myślałem, że aż tyle będę miał. Dobra, przeszukajmy to. Może jeszcze jakieś znajdziemy gdzieś coś. O, ten zbugowany backpack. Nowe moby. Nie ma żadnych mobów. Nie, nie, nie. Jeszcze update'a żadnego tutaj yy, nie wprowadzałem specjalnie. O, w sumie musiałbym mieć suple, suple, ta. Złoto goblinów. Coś takiego. Dobra, szukaj. Złoto. Nikt nie sprzedaje. Co ty jeszcze tam masz na sprzedaż? Oko tarantuli. Szukaj taran. Też głowy warlordów? No o właśnie, głowy warlordów to by było najlepsze chyba. trzydzieści dwa trzeba. Mam dwadzieścia sześć. Ktoś mi rzucił tutaj jeszcze jakieś fajnie. Zobaczę, czy mam więcej. Nie mam. Szukaj głowy. Message nef. A zostały ci jakieś płotki zniszczenia? A, to lipa. Kurde, no jeszcze bym potrzebował, no nie wiem, czy ty... Dobra, zdobądźmy jeszcze tych kilka głów warlordów i spróbujemy po prostu zabrać, zagrać w bank. Nie wiem, czy się uda, czy nie uda, ale byśmy spróbowali. To najpierw zdobądźmy warp portale. Na warlordy pójdziemy, zdobędziemy kilka głów i zagramy. I postaramy się po prostu wykonać dzisiaj questa na Midgar. No nie wiem, już kilka razy próbowałem, podczas odcinków mi nigdy nie udało się. On nie jest jakiś super trudny, po prostu ja zazwyczaj chcę to zrobić na odcinku i to mnie gubi, bo nie mam, nie jestem wystarczająco przygotowany nigdy. No i teraz też, szczerze mówiąc, nie jestem i czuję, że znowu mogę przegrać, ale zrobię to dla was i zagram. Wow, jak one łatwo padają. Ale easy. Ale easy padają, no to to spoko. Ten mieczyk jednak widać warto było upgrade'ować. Wow, wow, wow. Ale jeszcze się pada. A może nagrywa odcinek? A no, nagrywa, nagrywa. Warp portale. Próbujemy jeszcze raz. No bo dużo nam tych główek naprawdę nie trzeba. Zabijemy, nie wiem, z trzydzieści może z sztuk i będziemy, powinniśmy mieć bez problemu. Tyle, co nam brakuje. Wymiana.
Okej, jedziemy z nimi. Raz, dwa, easy. Raz, dwa, trzy. Wydawajcie mi głowy, parówy. Raz, dwa, schodź niżej. Trzy. To jest spoko, bo jedno uderzenie on wzlatuje, drugie uderzenie on spada w dół, a trzecie ginie. Czasem po dwóch uderzeniach nawet ginie, jak dobrze mi wyjdzie. O, właśnie. Ej, trochę się jednak ginie, mimo wszystko. Nawet z tym moim super sprzętem. Ale nie ma dropu, kurde, mam pecha z dropem strasznego. To zleć niżej, mordo. Dobra, robimy cię tak. Jest. Jest, trzydzieści głów, spoko. To jeszcze pięć. Okej. Szukamy kolejnych. trzydzieści jeden, super. Chodź, mordeczko, niżej, niżej. No, nie szalej tak, nie szalej. Dobrze. Buty, okej. Diaksowe, dawaj je. Ej, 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 chcę te buty. Poczekaj, mordo. Te buty zabrać. Eee, P, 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 miejsce, szklane butelki. Wydamy te buty, zawsze trochę dolarów na pewno wpadnie. Dobra. I teraz ty, mordeczko. Dobra, leżymy. A są w ogóle na markecie głowy warlordów? Szukaj warlord. Są, pięć. Ale drogo! Ale drogo. trzy i pół tysiąca, nie dam ci tyle. Będziemy sobie tutaj grali normalnie i expili. Ja będę musiał jeszcze sobie wyciągnąć różdżkę na leczenie. Ender Warlord zdobył czterdziesty trzeci. O, G Z. Easy. Kurde, ale coś na mnie nie dropią te głowy teraz. Przestały dropić. Nie strzelajcie już we mnie.
Kurde, no mordo. Nie dasz się. Ej, patrzcie. <laughs> Zginąłem i się odrodziłem w tym samym momencie. Pek. Ile tych głów? Dalej cztery brakują. Tam, że szybciej nam to poleci. Jest, jest, wyleciała. Trzy. Dobra, musimy wziąć tą różdżkę błogosławieństwa. To też nam pomoże. Utrzymać się tutaj dłużej. Dawać następnego. Tu się fajnie respią, to jest bardzo dobry resp. Tutaj ma użycia. Super leczenie. Oj, teraz bym mógł wbić na taki nowe respowisko, gdzie jest ich dużo. Tu jest tylko jeden w sumie. Jaks. Tam rubin. Ale olać. Ja już w rubiny bogaty jestem. Jeszcze jedna głowa nam brakuje. O, to coś nam poleciało w sumie. No chodź niżej, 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 mordo. Jest, trzydzieści pięć, o to chodziło. I trzydzieści sześć, jeszcze jedna wypadła, super. Uwaga, za minutę na ekspowisku pojawi się duch króla goblinów i bla, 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 bla. No to możemy iść tam w sumie jeszcze na ducha króla goblinów, tak go wyjaśnić. Patrzcie, trzydzieści siedem. Teraz lecą, kurde, jak głupie. Każdego teraz lecą. Poczekamy na tego króla. Za ile? Za minutę, dobra. No i dobra, zginęliśmy. To teraz warp yy, portale. Gdzie to było? Na ekspowisku dziesiątym, tak? Tak, level dziesięć. To idziemy na króla goblinów. O, już tu ludzie czekają. O, jest król goblinów. O, wyjaśniony? Nie. Bum, bum. Przyszedł banan, zabrał dropa. Ale to jest bardzo łatwo, szczerze mówiąc. Uwaga, król goblinów wraz z goblinami pojawił się na ekspowisku. Już się pojawił? Gdzie się pojawił? Nazwisko, gdzie on jest? Tam siedzi chyba. Dobra, to ja sobie schowam odkruszone i te. Tu ja wszystko... O, jest boss. O, goblinów trochę było. Gincie, gincie, gincie. To kurde, nawet jak ja zabiję, to ja nie zabiorę dropa, bo ja... jest za dużo tutaj wszystkiego.
On ma mało życia, sto osiemdziesiąt. O, już jeszcze mniej. Dobra, do, ja zabijam, ja zabijam, ja. Ja, ja, ja. Bum, zabiłem. Ale nic nie pozbierałem, bo nie miałem miejsca, kurde. Szkoda. E, ale pewnie i tak słabe diaksy były. Dobra, nazbieraliśmy to, wymieńmy sobie na główkę kolejną. Przecież patrzcie, wypadło nam strasznie dużo złota goblinów. Tam za złoto goblinów też można było taką po-, dostać potkę. To może wiecie co, ja tam wrócę i jeszcze pozabijam trochę goblinów, żeby nazbierać tego złota trochę więcej. I będziemy mieć kolejną potkę więcej. Zawsze to jeszcze jakiś eks łatwy. osiem sztuk. Zobaczymy, jak często to nam będzie dropić. No, na hita wszystko biorę z tym mieczem. Pom, pom, pom. No, ja tu biorę nawet tych największych levelowych, bo tutaj widzę, ziomek też brał na hita niektórych, ale nie wszystkich, a ja, ja wszystkich biorę. O, tu jest dwunasty, chyba najwyższy poziom. Widzicie, na hita poszedł. Kurde, strasznie dużo ludzi tutaj jest i trochę... Nie wiem, czy warto tu siedzieć. I też powoli leci te, to złoto. O, było. Ktoś zabrał. Ja jeszcze mam auto pick-upa, czyli automatycznie mi zbiera złoto, jak wypada z potworów. W ogóle wszystko, cokolwiek leci z potworów, to ja mam automatycznie w ekwipunku. piętnaście sztuk. No to w sumie nawet nie leci tak źle, nie? Przyszliśmy tu z ośmioma przed chwilą. szesnaście. No zabija się mega łatwo. Tu, tu, ru. Tutaj brakuje czarów obszarowych, takich jakie są na R P G dwa, prawda? Na R P G dwa zero macie już te czary obszarowe i tam można atakować, e, no wiadomo, jakimś, jeśli jest się magiem, to kilka potworów naraz i to jest też całkiem fajne. No tutaj tego jednak nie ma. Na jeden siedem nie da się takich rzeczy zrobić. Znaczy, teoretycznie da, ale jeśli chodzi o partikle, to, to to jest strasznie ubogie i nieefektywne. Nie będzie takich efektów jak na jeden osiem. Gdyby się dało, to bym robił nowego R P G też pod jeden siedem, ale no nie da się. Chociaż nie ukrywam, może kiedyś zrobię jeszcze R P G pod jeden siedem innego. To będzie nowy R P G, stricte pod jeden siedem pisany, ale to na pewno nie, nie będzie szybko. To już w ogóle szybko nie będzie. O i to na pewno nie w tym roku w ogóle.
Co jak nam leci? dwadzieścia siedem. No dobra, to dobijmy do trzydziestu dwóch. dwa złota. Tu, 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 tu. siedem. Ja nie wiem, po co oni tu siedzą, przecież ja i tak wszystko wybijam na hita, przecież oni sobie nie poekspią, jak ja tu jestem. Jeszcze cztery złota nam brakują. A ile nam do levela brakuje w ogóle? Level. O, też niewiele. tysiąc dwieście expa. Niewiele, naprawdę niewiele. Nawet na tym tutaj można dobić. O, już mamy trzydzieści dwa złota. Kozak. To co, wracamy na Warp Alchemik. Będziemy wymieniać i złoto, i głowy na te potki. I może zaczniemy próbować. Nie wiem, czy jest sens wbijać jeszcze ten level. Dobijamy ten level? Też niewiele brakuje. tysiąc expa. Nawet mniej. No, możemy dobić osiemset expa. O, dobra, zginąłem. To już nie będę dobijał. Warp Alchemik. I lecimy. Siema, mordo. O, nie ma miejsca. Dobra, wywalmy spodenki. Okej, teraz. To najpierw dostaniesz głowy ode mnie. Tą super potkę. Teraz widziałem, że jeszcze masz... A, czterdzieści osiem trzeba. A to mi trochę brakuje. Wiecie co, to ja tam jeszcze wrócę na chwilę. Warp portale. I zabijemy jeszcze no, do czterdziestu ośmiu. To są te słabsze potki, no ale trudno. Spróbujemy. I tak wydaje mi się, że kurde mi się nie uda to, ale już... Jeśli teraz się nie uda, to następny raz się tak przygotuję, że zabiorę ze sobą z dwadzieścia przynajmniej potek. Dzisiaj nie chcę za długo zbierać ich, dlatego tak na spokojnie. Ale tak to poza odcinkiem będę też zbierał na odcinku również, żeby nie było, że... Okej, jeszcze dziewięć. I jeszcze osiem. siedem. O, teraz jestem sam, to całkiem fajnie tutaj będzie. To dobre miejsce, żeby nawet wszystkie potki tutaj pozbierać, bo można by było tutaj spokojnie, nie wiem, nazbierałbym sobie takich, takich, nie wiem, osiemset sztuk powiedzmy tego złota, to wcale nie jest trudno nazbierać aż osiemset sztuk. Ja bym siedział tutaj z godzinę, to bym zebrał. W godzinę miałbym wykonanego questa. A to jest naprawdę wartościowy quest, bo tam o siedemdziesiąt tysięcy można zarobić.
Param, param, pam, pam. Dobra, o, już mamy pięćdziesiąt. Patrzcie, to szybciej leci niż myślałem. No to co, już możemy wracać. Warp, y, alchemik. Ok. I dawaj, mordo. Mm. Dobra, zrobimy tak. Daj mi tą potkę. A te trzy złota wywalam. Niech sobie ktoś weźmie. Nie chcę ich nawet. To co, próbujemy z tymi potkami, z tymi potkami, co mam. Nie mam tego za dużo niestety. Wydaje mi się, że może mi braknąć. Kurde, trochę mi tego żal. Jakby mi miało braknąć. Bo to są wszystkie te takie pierwszopoziomowe i one nie zadają tak dużo obrażeń. Tak dużo nie zadają. E, szukaj. E, jak one się nazywają, te potki? Zniszczenia. Szukaj, zniszcz. Nikt nie sprzedaje. Kurde, a szkoda. Dobra, to może te buty ze smoczej kości sprzedamy. Oferty. Ile kosztują najtańsze buty? Ma dużo ofert. Yy, nie ma w ogóle na sprzedaż. Okej, a klata? czterdzieści tysięcy, ale drogo. To wystawię za cztery tysiące i ktoś kupi na pewno. Sprzedaj cztery tysiące. A tu wszyscy kampią? Na co kampicie? Dobra, muszę teraz plan zrobić jakiś. Czyli tak. Wkładamy sobie tutaj wszystkie potki. Ok. I tu będę miał cztery dodatkowe, ale kurde, coś czuję, że mi to zabraknie. Nawet jestem pewny w sumie. Jestem pewny praktycznie, że mi zabraknie. Ale trudno, nie szkodzi. Nawet jak mam wszystkie, ojej, widzą ludzie teraz, że mam potki. Eee, no wiem, że to wszystko stracę teraz. Ale trudno, niech jest. Eee, Katedra Midgaru, tak jest. Okej, jestem sam, jestem sam, spoko. Kiedy się jeszcze gdzieś skampić, żeby się przygotować i żeby mi nikt tutaj nie wbił. Wiecie co, można to nawet na oko przeliczyć. Zobaczymy, jak rzucę pierwszą, o. Jak rzucę pierwszą potkę, to jest obrażenia jeden, to zobaczymy, jak dużo zadam obrażeń potworowi, nie? Bo jak, jak się okaże, że mu zadam mniej niż jedną dziesiątą życia, no to znaczy, że i tak go nie zabiję, więc nie będę już marnował pozostałych i zostawię je na kolejny odcinek.
What if I get stronger? What if I get higher?
To chyba będzie mądrzejsze.
What if I start
Dobra, on już tam stoi. My się nie dowiemy, ile on ma życia, dopóki go pierwszy raz nie zaatakujemy. Będzie trzeba to obliczyć szybko. Dobra, to ja sobie przygotuję to. Esencję sobie też może przygotuję. W razie czego użyję. Klątwa, błogosławieństwo też by mi się przydało. Dobra, to damy to tu. To tu. Jeszcze jedną esencję naładujemy. Bo nie wiem, jak dużo mi zejdzie. Pierścień Hermesa do dobra, to mi dodaje do biegania. Jeden pierścień możemy nałożyć w sumie. Wziąłem jakiś pierścień z plecaka. Eee, niech jest obfitości, chociaż się najemy, ok. Dobra. I co nam brakuje do szczęścia? Hmm. Pomyślmy, pomyślmy. No raczej mam wszystko. Wszystko, co czego bym chciał. Aha, napełnić to miałem, dobra. Dobra, wyleczymy się i atakujemy go. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jak się nie uda, trudno. No naprawdę trudno. Para pa pa pam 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 pam. Jeszcze kilka serduszek i lecimy. Tak więc też trzymajcie kciuki. Kurde, z mieczem nam się udało. Zobaczymy, czy uda nam się z władcą Midgaru. A! Boże, najważniejsze. Warp. Warp. Yy... Sklep. Ja najważniejszego nie zrobiłem. Ja nie zabrałem questa u Tyraela, abym sobie pluł w twarz. Pyk. Teraz dopiero mogę iść. Ale dobrze, że na ostatnią sekundę sobie przypomniałem. Ale bym sobie pluł w twarz, jakbym zrobił tego questa i by mi nie zaliczyło. Widzicie? Teraz mi dopiero zabij... O, zabij go. Dobra. Aha, to jest ta silniejsza potka. To ja bym chciał zacząć właśnie od tych słabszych potek. Na pierwszym poziomie ta. Na końcu będą te na drugim. Dobra. Niech tak będzie. Dorzucimy jedno i zobaczymy, ile zadamy. A, za blisko stoję. No, chodź tutaj, Midgar, chodź, chodź. Idzie. pięć tysięcy, kurde, dosta- nie trafiłem nawet. Nie ma szans. Jeszcze się, on się jeszcze buja. I zabił mnie. trzy tysiące osiemset. Zrzuciłem trzy potki. Policzmy to, patrzcie, on stracił tysiąc dwieście życia. tysiąc dwieście życia stracił.
Czyli musiałby stracić tak jeszcze trzy razy tyle i trochę. A ja zużyłem trzy potki. Trzy. Raz, dwa. Zabrakłoby, nie ma szans. No chyba że te by mnie zbawiły, te podwójne, ale wydaje mi się, że też by mnie nie uratowały. Wiecie co, ja zachowam sobie te potki, bo wydaje mi się, że tak z jedenastoma potkami to jest za mało. Szczególnie, że mamy same te prawie słabe. Ja dozbieram sobie, nie wiem, kilka potek do następnego odcinka i w następnym odcinku w końcu tego Midgara zrobimy, tak więc podejście pierwsze już mamy, ale chociaż nie zmarnowaliśmy wszystkiego, bo szkoda po prostu tych miksturek. Ja sobie poza odcinkiem po prostu jeszcze pogram e, po expie. W sumie, o, warp portale. Jeszcze co zrobimy jeszcze na koniec level, dobijemy i na tym zakończymy. Bo tutaj już mamy naprawdę na finiszu ten level, więc niech jest na odcinku dobity. Po, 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 po. No siema gobliny, ile tam nam brakuje? Pokażcie. Eee... Jeden goblin brakuje nam. Chyba jeden goblin. To bardzo dobrze, że na odcinku to zrobiłem. Dawaj go. I mamy level. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt sześć, super. G Z, G Z, G Z, T H X. No i spoko. Ja sobie ponabijam jeszcze troszeczkę tutaj e, złota, żeby pozdobywać i kupię za to sobie takie właśnie słabsze potki, bo na pierwszym poziomie, ale na następnym odcinku już myślę zrobimy w końcu tego Midgara i będziemy mieć go z głowy. Tak więc ja wam dziękuję ślicznie za ten odcinek, za ten... E, tak, odcineczek. E, dajcie znać, czy chcecie więcej jeszcze ze starego R P G, bo nowego tak szybko nie będzie. E, no i co, żegnam się z wami. Dajcie znać, czy mam enchantować również e, miecz na plus dwa. Czy ryzykować, czy, czy lepiej zostawić sobie. Dajcie znać, co wy byście też zrobili, czy byście ryzykowali mając jeden miecz. Tak więc do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrówka dla was, cześć!